Witam, dzisiaj przychodzę do was z moim najnowszym modem The Revelation. Aby dostać się do nowego wymiaru, potrzebujemy stworzyć nietuzinkowy przedmiot. Konkretnie to właśnie ten taki krucyfiks aka Portal Igniter. Aby dostać się przez portal do nowego wymiaru, potrzebujemy najpierw dostać się do Ancient City oraz wyczyścić całą tą framugę portalu. Gdy już framuga będzie wyczyszczona, możemy na spokojnie dostać się, podpalając tym oto krucyfiksem portal do wymiaru, tym razem Tomb. W tym wymiarze możemy natknąć się na dość niebezpieczne moby, które potrafią być doprawdy irytujące. Możemy również spotkać pęka pustynnego, którego możemy oczywiście oswoić za pomocą mięsa z królika. Gdy jesteśmy obok oswojonego fęka, dają nam efekt szybszego kopania 2. Zaś tutaj mamy jednego z trudniejszych przeciwników w tym modzie, bowiem może on dać nam efekt Confusion, przez to nie możemy się ruszać przez daną ilość czasu. Zaś tutaj mamy nową strukturę wraz z nowym minecraftowym bossem, za którą serdecznie dziękuję mojemu dobremu przyjacielowi, ponieważ to on mi ją zbudował. Jak widzicie, walka z tym skurwysnikiem nie jest taka prosta, więc nie udało mi się go pokonać. Teraz pokażę wam kolejny i zasadniczo już ostatni biom w tym wymiarze, czyli pustynia z popiołu. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego odcinka.